Kamil Bortniczuk to lider PiS w regionie, kandydat w wyborach do Europarlamentu. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wczoraj gościliśmy tutaj Witolda Zembaczyńskiego. Mówił dużo o możliwych nieprawidłowościach Funduszu Sprawiedliwości. Natomiast wczoraj po południu Marian Banaś gościł w studiu PAP, czyli Polskiej Agencji Prasowej, no i wskazywał na to, że podobne, jak tam użyto takiego określenia, nieprawidłowości mogły również funkcjonować w Ministerstwie Sportu, kiedy to pan był jego szefem.
Czy po pierwsze są to kompletne bzdury i ze spokojem czekam na pracę odpowiednich organów, jeżeli pan Marian Banaś zdecyduje się ostatecznie ośmieszyć i zdecydować złożyć takie doniesienie do organów państwa. No ale jest to realizacja doktryny Banasia. Ci, którzy pamiętają taśmy Banasia, ci, którzy nie pamiętają, mogą sobie znaleźć w wyszukiwarce dowolnej internetowej, co pan Banaś wówczas mówił, jak będzie pilnował przez na Konfederacji, żeby broń Boże nie poszła w koalicję z PiS-em, co jest dowodem na to, że to nie jest apolityczny fachowiec, tylko wróg PiSu. Po drugie, jak kazał przekazać szefowi, jak określił Donalda Tuska, że będzie tam kosz prezentów mu przyniesie w odpowiednim czasie. Chodziło o kampanię wówczas do parlamentu. Nie udało się, bo wyszły na jaw taśmy Banasia i musiał schować się, że tak powiem, do nory. Natomiast jak widać, kosz prezentów przynosi teraz. Sprawa, o której mowa, została zakończona w grudniu. Ja w grudniu składałem wyjaśnienia. Byłem przekonany absolutnie, że te wyjaśnienia zamykają sprawę, ponieważ tam nie ma najmniejszego punktu zaczepienia co do tego, żeby coś działo się niezgodnie z prawem, czy żebym ja wyszedł ponad swoje kompetencje.
No, Marian Banaś na razie nie zdradza szczegółów dotyczących konkretnej sprawy.
Natomiast no widać, że jest parę dni do wyborów, panie redaktorze, i sprawa zostaje medialnie wyciągnięta.
Ale dzisiaj rano TVN24 wskazuje na pewien przykład. Program Sport dla Wszystkich, edycja 2013, styczeń ubiegłego roku, rozstrzygnięcie tego konkursu. Ponad 1000 organizacji składa swoje wnioski. Do rozdania było 30 milionów, rozdaliście trochę mniej, bo 26. Komisja wybiera kilkaset z nich. Ostatecznie pieniądze trafiają zaledwie do 8. Ponad połowę puli zgarnia Krajowe Zrzeszenie LZS.
No tak, i ten projekt został niedaleko miesiąc temu rozliczony w pełni przez ministra Sławomira Nitrasa, co jest dowodem na to, że był napisany dobrze, zrealizowany dobrze, że pieniądze były wydane celowo na rozwój polskiego sportu.
Nie miało znaczenia to, że prezesem LZS-ów był Mieczysław Baszko, pana kolega partyjny?
Najmniejszego, jednym z czterech priorytetów tego konkursu, bo to był konkurs, który ogłosiliśmy pierwszy raz w takiej formie. Niestety środowisko sportowe nie wczytało się w te kilkanaście stron priorytetów. To był konkurs, który był jednym z czterech priorytetów nakierowany na właśnie zrobienie tak zwanego animatora sportu wiejskiego i na rozwój sportu wiejskiego. I LZS tutaj jako największa w Polsce organizacja sportowa działająca stricte na terenie wiejskim. LZS, który zrzesza 5000 klubów blisko, czyli większość klubów sportowych funkcjonujących w Polsce, napisał program, który się akurat wczytał w te priorytety i odpowiedział na to, czego oczekiwaliśmy. Stąd tak duże wsparcie. Jeszcze raz powtórzę, niedaleko jak miesiąc temu został ten projekt w pełni rozliczony już przez Ministerstwo Sportu pod wodzą Sławomira Nitrasa, więc tutaj żadnych wątpliwości tego nie ma.
Ale panie pośle,
Poza LZS-em ja panu Stowarzyszenie Wspólnota Polska, polonijne wydarzenie, Instytut Łukasiewicza w kontekście wojny na Ukrainie, Polski Związek Piłki Nożnej, turniej Tymbarku, o Puchar Tymbarku, Fundacja Polska Siatkówka, Siatkówka Łączy Narody, też jeden z priorytetów, bo tam priorytetem była w kontekście wojny na Ukrainie Polski Związek Lekkiej Atletyki, Polski Związek Pływacki.
Mamy tutaj tę listę. Tak. Łukasiewicz akurat 4 miliony złotych. Milion złotych. Panie ministrze, dobrze, zostawmy na razie to, czy wam cokolwiek udowodnią, czy te zarzuty się potwierdzą.
No nie, panie redaktorze, bo to już to, co pan mówi. Przede wszystkim przyszliśmy rozmawiać o wyborach do Parlamentu Europejskiego, a już parę minut czasu antenowego bardzo cennego poświęciliśmy na temat, który Marian Banaś, a ja jestem przygotowany i panu przeczytam, co powiedział Marian Banaś.
No, trudno, żebym, panie pośle, nie zapytał o sprawę, o której piszą dzisiaj wszystkie media o poranku.
Przekaż szefowi, czy szefowi powiedz, że będzie mieć bardzo dużą kontrolę i wpływ na Konfederację w związku z tym, że Kuba, czyli jego syn, tam wszedł. I jego rozmówca Marek Maj dodaje, iż na październik szykujesz kosz prezentów. No, rozumiesz, koniec września, początek października, tak mówi Marian Banaś, bo planował zrobić to w kampanii parlamentarnej. Wtedy też będzie to z waszej strony, żeby to nagłaśniać, będziemy kontynuować, bo jeszcze będzie wysyp takich raportów wrzesień, październik. Ja będę działał do ostatniej chwili, bo mnie nie obowiązuje żadna cisza wyborcza. Ja se zostawię na te 3 dni takie smaczki, że w D im pójdzie. Rozumiesz? Tak mówił Marian Banaś w kontekście kampanii do wyborów parlamentarnych. Mamy kampanię do wyborów europarlamentarnych. Wówczas tymi taśmami został zmuszony do tego, żeby się wycofać i zacząć działać tak, jak przystało na urzędnika państwowego. No jak widać, no pana pytania i to, że zmarnowaliśmy w mojej ocenie 5 minut zamiast rozmawiać o sprawach ważnych dla regionu i dla całej Unii Europejskiej w kontekście tej kampanii na ten temat, jest najlepszym dowodem na to, że ta gra wyborcza niestety, że tak, no to czy pan podważa moją uczciwość?
Czyli to jest też gra wyborcza, jak rozumiem w pana opinii. Myślę, panie pośle, że to też jest ważne dla regionu i to nie tylko dla regionu, czy politycy są uczciwi. Nie podważam, mówię tylko, że o to pytam, że to jest istotne.
No to a w jaki sposób pan tymi pytaniami mógłby sprawdzić moją uczciwość? Przecież ani pan nie jest od tego, żeby tę moją uczciwość sprawdzać, tylko od tego są odpowiednie organy państwa. A ja z pełnym spokojem, a ja, panie redaktorze, z pełnym spokojem, panie redaktorze, z
Panie pośle, ja oczywiście nie uzurpuję sobie prawa do tego, że ja tutaj cokolwiek wyjaśnię. Mówię tylko o tym, że takie postępowanie być może będzie się toczyło i o to pytam.
pełnym spokojem oczekuję na to postępowanie i na jego efekty. Natomiast no, rzeczywiście szkoda, że nie poszliśmy z tym do części internetowej, a zmarnowaliśmy tę część najbardziej
Dobrze, kończmy ten wątek. Jeszcze o jedną kwestię, panie ministrze, panie pośle, chciałbym zapytać, bo już zostawiając to, czy rzeczywiście te zarzuty zostaną zgłoszone, czy to rzeczywiście sąd określi jako to, co być może było po waszej stronie nieprawidłowością.
atrakcyjną część radiową. No, jestem przekonany, że nawet prokuratura, jeżeli będzie odrobinę uczciwa, to wyśmieje ten wniosek, bo tam naprawdę nie ma żadnych znamion przestępstwa.
Nie ma pan takiego... No dobrze. Być może będzie tak, jak pan mówi, ale czy to nie spowoduje tego, że potem będziemy mieć taką sytuację, że po prostu zwykli ludzie, którzy nie mają znajomego ministra, zniechęcą się do prowadzenia swojej działalności, do składania takich wniosków.
A ile nam zostało czasu? Przepraszam, bo chciałem to skontrolować.
Pamięta pan loterię paragonową?
Ale o czym pan mówi? Ja nie rozumiem.
2016 rok. Głośno było o tym, że koleżanka byłej pani minister wygrała Opla Insignię.
Ale wie pan co? Ale wie pan co z tych...
Izabela Leszczyna nie była już ministrem, była w opozycji.
Ale proszę powiedzieć, o co panu chodzi, z jakim znajomym ministra? No bo pan po raz kolejny tutaj insynuuje jakieś niejasności. Po pierwsze, to są same wielkie instytucje. Po drugie, jak pan...
Czyli nie zna pan Mieczysława Baszko, to nie jest pana znajomy.
No, proszę pana, Mieczysław Baszko jest tylko prezesem Krajowego Zrzeszenia LZS, natomiast Zrzeszenie LZS jest organizacją ogólnopolską, tylko naprawdę szkoda mi czasu w kontekście tej kampanii.
Dobrze.
Czy mogę pana prosić, żebyśmy przeszli do tej części w części internetowej naszej rozmowy, bo w mojej ocenie zmarnował pan już gro tego czasu, o którym mieliśmy rozmawiać o Parlamencie Europejskim, a ani się nie zamknęliśmy na ten temat.
Oczywiście prosić. Panie pośle, no mam nadzieję, że nasi słuchacze będą trochę bardziej wyrozumiali dlatego, jak prowadzę rozmowę. Co mamy rozumieć, gdy polityk mówi, że coś wydarzy się najpewniej?
No, tak nie wiem, co znaczy, co wydarzy się najpewniej, jak polityk mówi, czy jak człowiek mówi, nie polityk jest jakimś innym rodzajem człowieka, że ma znaczyć coś innego.
No, pan miał być ostatni, najpewniej ostatni na liście w wyborach do Europarlamentu. Był pan ostatecznie, jest pan czwarty.
Ta wypowiedź jeszcze była przed oficjalną rejestracją list. Ja rzeczywiście byłem nastawiony na to, że będę ostatni.
29 kwietnia, tak, na chwilę przed.
Ostateczna decyzja władz partii była taka, żebym jednak jako kandydat Opolszczyzny był pierwszy z opolskich kandydatów na tej liście, więc jestem na miejscu czwartym.
Jak mieszkańcy mają na pana głosować, skoro nawet z własnego obozu, pana własnego obozu słychać, że byłby pan słabym lub średnim posłem?
Ja nie słyszałem takiej wypowiedzi.
No to
Rozumiem, że pan nawiązuje do złośliwej nieco wypowiedzi Marcina Ociepy, który mówił o tym, że popiera najlepszych, sugerując, że inni najlepsi nie są.
tak. No i że powinniście się państwo uczyć od Michała Dworczyka.
Proszę mi pozwolić nie wypowiadać się personalnie na temat kolegi z Opolszczyzny, który, myślę, nie zrealizował do końca swoich ambicji w czasie, kiedy rządziliśmy i może stąd ta złośliwość. No, jednakże byłem ministrem konstytucyjnym, myślę, że chyba nikomu wcześniej z Opolszczyzny się to nie udało. Nie wiem, może pan to sprawdzić.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji, ale sprawdzimy, ale chyba nie. Michał Dworczyk tak w ogóle jako osoba przed panem na szczycie tej listy. No niemalże. To jest no na szczycie, tak, na górze tej listy, może źle się wyraziłem.
Na szczycie, czyli na trzecim miejscu?
To jest dobry wybór tak w ogóle?
Oczywiście każdy wybór każdego polityka z listy Prawa i Sprawiedliwości, każda dziesiątka to jest dobry wybór. Lista jest tak skonstruowana, żeby każdy wyborca znalazł kandydata, który jest
Ale czy on was pociągnie w górę?
bliski jego sercu, ale no, co znaczy pociągnie w górę? Mamy w 10 kandydatów na liście, to jest na tyle krótka lista, że każdy wyborca może się z nią zapoznać, przeczytać sobie kilka razy i wybrać takiego kandydata, który będzie mu odpowiadał. Ja przecież Michał Dworczyk nie jest numerem jeden.
Michał Dworczyk stawia na bezpieczeństwo, tak przynajmniej zapewnia.
Michał Dworczyk nie jest numerem jeden na naszej liście. Numer jeden jest pani Zalewska, jest pani Kępa, jest Michał Dworczyk, jestem ja, jest szereg innych kandydatów i myślę, że każdy mieszkaniec Opolszczyzny jest w stanie kogoś dla siebie znaleźć.
Jest numerem 3, jest dosyć wysoko, jest na podium, można tak powiedzieć. Michał Dworczyk stawia na bezpieczeństwo, tak przynajmniej zapewnia. No, wytyka się mu to, że nie potrafił zadbać o bezpieczeństwo swojej skrzynki mailowej, więc pytanie, no, czy jest w tej sytuacji wiarygodny?
Ale czy naprawdę pan mnie po to zaprosił, żeby rozmawiać o Michale Dworczyku? Przecież może pan zaprosić Michała Dworczyka i z nim o tym porozmawiać.
Był Michał Dworczyk już w naszym radiu.
Ja bym chciał rozmawiać, wie pan, o sobie, o tym, co ja sobą reprezentuję, jakie mam wykształcenie, jakie mam doświadczenie, o tym, że jestem z Opolszczyzny, o tym, że jestem...
Dobrze, no to porozmawiajmy. Nie, panie pośle, pana wykształcenie jest powszechnie znane, wystarczy odpalić Wikipedię, nie ma tutaj najmniejszego problemu, żeby się na ten temat dowiedzieć.
A pan zna? Ale czy pan jest naprawdę przekonany, że Że nasi...
Co Kamil Bortniczuk zdziała w Europarlamencie? No między innymi dla Opolszczyzny, jeżeli się tam dostanie.
No wie pan, to trudno jest mówić z perspektywy regionu akurat o kwestiach do Europarlamentu, bo to jedyne, co jest konkretne i dotyczy czysto regionu, to są pieniądze europejskie. Akurat będziemy w środku perspektywy budżetowej, w związku z czym tutaj niewiele się wydarzy. Będziemy przygotować kolejną, więc tutaj rzeczywiście będzie można zadbać o to, żeby regionalny program operacyjny był jak najbogatszy i to jest ważne z perspektywy i mieszkańców Opolszczyzny, i opolskich samorządów. Natomiast ta kadencja będzie bardzo ważna z perspektywy ogólnej przyszłości Unii Europejskiej, z perspektywy tego, czy Unia Europejska da radę wrócić do korzeni, zawrócić z drogi organizacji o charakterze ideologicznym, która zajmuje się nie tym, co powinna, albo wręcz tym, co powinna, ale szkodzi zamiast pomagać, tak jak chociażby w kontekście rozwoju europejskiego przemysłu i europejskiej gospodarki, czy będzie organizacją, która tak jak pierwotnie została do tego powołana, będzie zmierzać do tego, żeby gospodarka była europejska silna, żeby Europa była bezpieczna, również w kontekście żywnościowym, energetycznym, czy różnego rodzaju innych zasobów, które są potrzebne do funkcjonowania kontynentu, szczególnie w sytuacji zagrożenia zewnętrznego. Czy będzie w Europie funkcjonowała wolność słowa? To jest też dla mnie bardzo bliskie zagadnienie, ponieważ te zakusy Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej zmierzające do tego, żeby chociażby mówienie o tym, że ktoś się nie zgadza z oceną, że funkcjonuje na świecie 100, 120, za chwilę 150, a może 250 płci, było uznane za mowę nienawiści i to spowoduje, że chociażby ludzie wychowani w katolickich, chrześcijańskich, konserwatywnych domach nie będą mogli mówić tego, co tak naprawdę myślą i tego, co mówi biologia w kontekście chociażby tych ideologicznych szaleństw. Więc tych zagrożeń w funkcjonowaniu Unii Europejskiej, które mogą potem skutkować na sytuację jednostek, jest bardzo wiele. I ja z perspektywy swoich doświadczeń, swoich poglądów, swojego wychowania, swojego wykształcenia będę bardzo skutecznie zabiegał o to, żeby Unia Europejska wróciła do korzeni, żeby była normalną organizacją skupioną na zapewnieniu dobrobytu ludziom, bezpieczeństwa, wolności słowa, również wolności przemieszczania się, bo jestem za Unią Europejską otwartych granic, ale co ważne, otwartych granic wewnętrznych i bezpiecznych granic zewnętrznych. A to wszystko w ostatnich latach niestety zostało trochę zaburzone. I Unia Europejska, mówię to też po rozmowach z wieloma moimi rówieśnikami, już nie jest tą organizacją, o której marzyliśmy 30-40 lat temu, do której wchodziliśmy 20 lat temu już ponad. No niestety przepoczwarza się w taką organizację, co do której, jeżeli nie dokonamy radykalnych zmian, za kilka lat okaże się, że nikt nie chce jej współtworzyć.
I o tej skuteczności w działaniu rozmawiamy dalej w internecie. Tam też zapytam o bliskie spotkania z karetkami pogotowia, bynajmniej jednak nie w roli pacjenta. Słuchaczom radia życzymy udanego, długiego weekendu.
Miłego dnia, dziękuję bardzo.
Kamil Bortniczuk, lider PiS w regionie, nieustająco jest z nami. Panie pośle, no proszę się nie pogniewać, no ale to, co nam pan przed chwilą powiedział, to właściwie mówią wszyscy kandydaci Prawa i Sprawiedliwości, więc pytanie, dlaczego mają mieszkańcy Opolszczyzny i Dolnego Śląska zagłosować akurat na pana, a nie na przykład na Annę Zalewską?
No dlatego, że ja jestem w polityce stosunkowo jeszcze młodym człowiekiem, dlatego, że mam takie spojrzenie, o którym mówiłem, czyli jednocześnie z pokolenia, które marzyło o wejściu do Unii Europejskiej, które 20 lat temu dostrzegało bardzo wielkie pozytywy z tego wejścia, które z niego korzystało, chociażby przemieszczając się swobodnie, pracując legalnie Pamiętam, jak moi znajomi jeszcze wyjeżdżali do nielegalnej pracy, często byli deportowani, później wracali do Polski. I dlatego, że potrafię to zetknąć z tym, co Unia Europejska przyniosła. Dlatego, że moje wykształcenie, czyli to pierwsze, stosunki międzynarodowe, międzynarodowe stosunki gospodarcze i finansowe, przyniosło mi bardzo dużą wiedzę na temat Unii Europejskiej i zasad jej funkcjonowania. Dlatego, że jestem bardzo doświadczonym politykiem z perspektywy naszych kandydatów, bo rzeczywiście byłem i samorządowcem, byłem i ciągle jestem członkiem parlamentu, byłem ministrem konstytucyjnym. Jako minister konstytucyjny byłem chociażby członkiem Koreperu, czy Stałego Komitetu Stałych Przedstawicieli do spraw młodzieży i sportu, gdzie współtworzyłem prawo europejskie i gdzie chociażby zabiegałem o to, żeby w czasie, kiedy wybuchła wojna z naszą wschodnią granicą, zamiast zajmować się jakimiś wówczas moim zdaniem nieistotnymi kwestiami związanymi z kwestiami równościowymi czy gender w sporcie, zająć się wreszcie kwestią wojny i tego, że rosyjscy sportowcy nie powinni reprezentować swojego zbrodniczego kraju na arenach międzynarodowych. Wówczas też się zetknąłem z czymś, co było dla mnie bardzo trudne do zrozumienia, jak wiele z europejskich elit nie dostrzega tego, co ważne i z jakim wielką żarliwością, z jaką wielką zapałą w czasie, kiedy, że tak powiem, płoną lasy, zajmują się przycinaniem róż, żeby jakoś nawiązać do takiego znanego powiedzenia. A dlatego, że jestem też prawnikiem, który skończył prawo, zajmowałem się też częściowo prawem Unii Europejskiej, w związku z czym będę skutecznie zabiegał o to, o czym mówimy, ponieważ wiem, w jakiej materii się obracam, ale z perspektywy mieszkańców Opolszczyzny myślę, że również, a może przede wszystkim dlatego, że jestem człowiekiem z krwi i kości stąd, że urodziłem, wychowałem się i mieszkam na Opolszczyźnie. Jestem cały czas dumnym mieszkańcem Głuchołaz. Nie skorzystałem z okazji do tego, żeby się przenieść do Warszawy czy wyjechać gdziekolwiek indziej i nie zamierzam tego robić.
Ale żeby dostać się do Europarlamentu, no trzeba pracować zespołowo. Czy pozostali kandydaci z Opolszczyzny, Grzegorz Peczkis i pani Porowska, w ogóle prowadzą jakąś kampanię?
No przyznam, że nie wiem. Jestem przekonany, że lokalnie w swoich środowiskach, pani Porowska zapewne w Opolu, pan Peczkis w Kędzierzynie-Koźlu, tak. No i taki też jest zamysł przy tworzeniu list wyborczych.
No, z panią Porowską na przykład bardzo trudno się umówić na rozmowę w radiu, odmówiła. Kilkukrotnie.
Proszę próbować. Ja nie będę się tutaj w rolę pośrednika wpisywał. Natomiast no, taka jest logika przy tworzeniu list wyborczych, żeby możliwie jak najpełniej też mapę okręgu wyborczego zapełnić pod względem geograficznym, ale też pod względem wieku, pod względem płci, pod względem doświadczeń, tak żeby każdy wyborca mógł coś dla siebie znaleźć, a już odpowiedzialną
Grzegorz Peczkis, doświadczony polityk, były senator.
tak, senator, samorządowiec, naukowiec do dzisiaj.
Tak, pani Porowska, z czego jest właściwie znana poza tym, że ma znane nazwisko?
No, pani Porowska przede wszystkim osiągnęła bardzo przyzwoity wynik, można powiedzieć bardzo dobry, wcale nie z eksponowanego miejsca w ostatnich wyborach samorządowych, co pozwala, co daje jej rękojmię tego, że została doceniona przez mieszkańców Opola w większości, bo to ten okręg.
No, Łukasz Tusk też swego czasu zdobył bardzo dobry wynik i wszedł do Sejmu, nie wywieszając ani jednego plakatu, bo miał znane nazwisko.
Pamiętam takie sytuacje również. No, myślę, że w przypadku pani Iwony Porowskiej jest nieco inaczej, że ona swoją działalnością również w ostatnich latach Dała się mieszkańcom Opolszczyzny poznać, myślę, o działalności zawodowej jako ktoś, na kogo warto postawić. Jeżeli mieszkańcy Opolszczyzny na nią postawili w wyborach, które odbyły się kilka miesięcy temu, to ja nie widzę żadnego problemu w tym, żeby spróbowała swoich sił również w tych wyborach.
A u Violetty Porowskiej co słychać? Ma pan jakąś wiedzę na ten temat?
A to już proszę pytać, Violetty Porowskiej nie mam wiedzy.
Czy dla ludzi, którzy jeżdżą samochodem pod wpływem różnych substancji, jest w ogóle miejsce w waszych szeregach?
Wie pan co, wiem, domyślam się, do czego pan nawiązuje.
No, pytam, bo jest pan liderem partii w regionie.
Nawiązuje pan do sytuacji radnego z Nysy, który rzeczywiście spowodował kolizję, będąc pod wpływem.
No, 0,67 promila podobno wydmuchał, tak przynajmniej jedna z lokalnych gazet pisze.
Na moją prośbę ten radny zawiesił się jako członek, czy zawiesił swoje członkostwo w Prawie i Sprawiedliwości do czasu wyjaśnienia tej sprawy. No i jeżeli sprawa znajdzie swój finał taki, jaki się spodziewamy, to zapewne z tego członkostwa zrezygnuje.
No co z tego zawieszenia członkostwa tak naprawdę wynika? Jak już jesteśmy przy powiecie nyskim, pamiętam, że były starosta Andrzej Kruczkiewicz też był swego czasu zawieszony. No, w waszych szeregach śmiano się z tego, że na tym skorzystał, bo przynajmniej nie musi składek płacić.
No nie pamiętam tej sytuacji, przyznam, ale też się może niespecjalnie akurat tym interesowałem.
Zaszczepił się poza kolejnością na COVID.
Zawieszenie jest taką figurą statutową, które co do zasady ogranicza prawa i obowiązki. Obowiązkiem rzeczywiście jest opłacanie składek, więc
Pani poseł Czochara też była swego czasu zawieszona po piątce z rządu.
można powiedzieć, że jest to jakiś plus, natomiast no, jak każdy obywatel, tak członek partii politycznej w ramach tej organizacji ma swoje i obowiązki, i prawa. Więc i w prawach, czyli chociażby startowania w wyborach pod szyldem Prawa i Sprawiedliwości, ktoś, kto jest zawieszony, nie może z tych praw korzystać, więc również chociażby z tej strony, natomiast no, trzeba się wczytać w statut. Tam są te prawa jasno określone i zawieszenie powoduje, że ten ktoś czasowo de facto nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
A te ostatnie wybory samorządowe to był w ogóle dla was z perspektywy Opolszczyzny sukces, czy jednak traktujecie to jako porażkę i próbujecie wyciągać wnioski, rozliczać winnych?
Wybory same w sobie były sukcesem, ponieważ niemalże wszędzie poprawiliśmy swój wynik, utrzymaliśmy swój wynik do sejmiku.
No tak, straciliście dwa powiaty, straciliście co najmniej dwa miasta powiatowe.
No ale też, no, to akurat jeżeli chodzi rzeczywiście o wybory burmistrzów, to tutaj mamy straty zarówno w Brzegu, jak i w Namysłowie. Natomiast jeżeli chodzi o powiaty, to pan doskonale wie, że to nie jest też tylko i wyłącznie kwestia naszego wyniku, ale zachowania potencjalnych koalicjantów. No, w związku z czym my, poprawiając wyraźnie wynik w powiecie nyskim chociażby z 8 do 10 mandatów, nie byliśmy w stanie stworzyć tam większości, ponieważ nasz potencjalny koalicjant, że tak powiem, wybrał współpracę z większością rządową.
No, za to wam Koalicja Obywatelska chyba powinna jakieś kwiaty co najmniej wysłać. Zachęcaliście, żeby głosować na Kordiana Kolbiarza. Ludzie posłuchali. No i on ułożył się z waszą konkurencją.
Wie pan, znaczy to już jest pytanie do Kordiana Kolbiarza, czy to było w porządku zachowanie i do ludzi z jego otoczenia, czy wyborcy w Nysie są zadowoleni z takiego rozstrzygnięcia. No, tam niestety pojawiło się bardzo wiele takich wątków nieprzyjemnych dotyczących jednak z nadużywania władzy i ewentualnej decyzyjności związanej z tą władzą przy przekonywaniu samorządowców do tego, z kim warto koalicję zawiązać.
W jaki sposób?
No, pozwoli pan, że zachowam tę wiedzę na razie dla siebie. Ja obiecałem, że będę te sprawy kontrolował. Również być może będę kontrolował, używając mechanizmu czy narzędzia kontroli poselskiej.
Ale panie pośle, to teraz trochę brzmi tak, jak to, co pan zarzuca Marianowi Banasiowi.
Ja coś zarzucam
Wiem, ale powiem w odpowiednim momencie.
Marianowi Banasiowi? Chyba odwrotnie, to Marian Banaś <laughs> zarzuca mi, przynajmniej próbuje.
Tak, wiem, ale powiem, że zachowuje się w taki sposób, że coś wie, ale powie to w odpowiednim momencie, kiedy to może kogoś bardzo zaboleć.
To wie pan, to nie chodzi o to. Ja dopóki, jako poważny człowiek, dopóki nie mam na coś dowodów, dopóki się nie zmaterializują pewne rzeczy, o których ja słyszałem, ale nie chcę o nich mówić publicznie, to o nich publicznie nie będę. Natomiast jak się zmaterializują, to przede wszystkim przystąpię do kontroli poselskiej, a potem poinformuję o tym opinię publiczną i wówczas również do pana redaktora ta informacja niewątpliwie dotrze.
Ale takie ziarno niepewności już pan w radiu zasiał.
No bo to mówię prawdę. Jest tak, że rzeczywiście przy wydawaniu pewnych decyzji, na których zależy samorządowcom, z tego co wiem, używano tego argumentu w rozmowach koalicyjnych, a moim zdaniem tak być nie powinno.
No dobrze, to zostawmy Nysę. Jeszcze o Brzeg chciałem zapytać, czy taka sytuacja w ogóle powinna mieć miejsce, jaka miała w tamtym mieście? No Jerzy Wrębiak był w tej kampanii zupełnie sam. Można przegrać wybory oczywiście, ale mając wsparcie, no kto go wspierał?
Nie był zupełnie sam. To jest nieprawda. Nie był zupełnie sam, ponieważ miał poparcie struktury Prawa i Sprawiedliwości, przynajmniej jej części, a ta część struktury Prawa i Sprawiedliwości, która nie popierała Jerzego Wrębiaka, albo już złożyła rezygnację z członkostwa w partii, jak na przykład pan Byczkowski, albo odpowiednie wnioski zostały już złożone i wnioski o usunięcie, o odniesieniu co najmniej do dwóch albo trzech osób będą rozpatrywane na najbliższym posiedzeniu zarządu Prawa i Sprawiedliwości.
Wojciech Komarzyński był w tym studiu, pytałem go 3 razy, różnie formułując to pytanie, czy Jerzy Wrębiak jest dobrym burmistrzem, czy warto na niego zagłosować. Nie usłyszałem odpowiedzi.
Akurat Wojciech Komarzyński nie wypowiadał się przeciwko kandydaturze Jerzego Wrębiaka. To, że w ramach prawicy w Brzegu był pewien konflikt, jest tajemnicą Poliszynela. No, to pan to widział.
To się działo od bardzo dawna.
Natomiast niedopuszczalne jest to, żeby członkowie jednej formacji występowali przeciwko sobie. A i takie zdarzenia miały miejsce i w odniesieniu do osób, które dopuszczały się takich zdarzeń, będziemy wyciągać konsekwencje.
No tak, tylko to działo się od bardzo dawna. Wcześniej jednak Jerzemu Wrębiakowi to za bardzo nie przeszkadzało. Wygrał wybory 5,5 roku temu. Nie ma pan takiego wrażenia, że reagujecie dopiero wtedy, kiedy mleko się rozlało?
Nie mam takiego wrażenia, ponieważ nie mam też przekonania, że to akurat bezpośrednio zaważyło na wyniku wyborów. Być może to było jakimś elementem ostatecznego wyniku. Proszę zauważyć, że ludzie mają prawo wyborów dokonywać i zmieniać. I tak było pewnie w przypadku Brzegu. Ja nie mam przekonania, że zachowanie kilku osób dosłownie kojarzonych z prawicą miało na to wpływ, szczególnie, że no niektóre z tych osób chociażby w Radzie Miasta Brzegu były de facto w opozycji do burmistrza z PiS-u. My dopuszczamy różnice zdań, różnice stanowisk, bo jesteśmy pluralistyczną partią, natomiast nie dopuszczamy, i o tym mówiłem, tego, żeby w sposób otwarty występować przeciwko oficjalnym kandydatom partii w jakichkolwiek wyborach.
Kamil Bortniczuk, lider PiS w regionie, kandydat w wyborach do Europarlamentu, poseł, wcześniej minister, no i jeszcze wiele innych funkcji, na których wymienianie po prostu zabrakłoby nam czasu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i miłego dnia.